Witajcie! Dzisiaj na warsztat bierzemy książkę, która dla wielu rodziców w Polsce okazała się absolutnym przełomem. Mowa o Dziecku z bliska Agnieszki Stein, przewodniku po rodzicielstwu, które w centrum stawia relacje.
To uczucie zagubienia w gąszczu rodzicielskich porad jest chyba znane wielu z nas, prawda? Bo współczesne rodzicielstwo potrafi być naprawdę, ale to naprawdę przytłaczające. Z każdej strony bombardują nas sprzeczne rady i do tego rośnie presja bycia idealnym rodzicem.
I właśnie w sedno tego problemu trafia Agnieszka Stein. Nazywa to zjawisko rodzicielską próżnią. A co to takiego? To jest, można powiedzieć, sytuacja całego pokolenia rodziców, które utknęło gdzieś pomiędzy dwoma światami.
Bo, zobaczmy, z jednej strony, i bardzo słusznie, odrzucamy te stare, autorytarne metody naszych rodziców czy dziadków. Chodzi o te oparte na karach, na strachu, na takim emocjonalnym dystansie, który nazywano zimnym chowem. Ale z drugiej strony, no właśnie, wpadamy w totalny chaos tych wszystkich nowoczesnych porad. I pojawia się lęk. A co jeśli rozpieszczymy dziecko, albo ktoś nas oceni jako niekonsekwentnych?
No dobrze, to jak z tej próżni wyjść? Agnieszka Stein proponuje coś, co jest jednocześnie rewolucyjne i, no, niezwykle proste. To zmiana perspektywy. I od razu powiem, odpowiedzią nie jest jakaś kolejna cudowna metoda wychowawcza.
Odpowiedzią jest relacja. Po prostu. Głęboka, autentyczna więź z dzieckiem. Taka, która jest oparta na zaufaniu i na wzajemnym szacunku. I to właśnie ona, ta relacja, staje się fundamentem absolutnie wszystkiego.
I ta filozofia to jest właśnie to, co nazywamy rodzicielstwem bliskości. Ale uwaga, co jest super ważne, to nie jest jakiś sztywny zbiór zasad do odhaczenia na liście. Nie, to bardziej sposób bycia z dzieckiem, taki, w którym ta więź jest zawsze na pierwszym miejscu. Okej, ale żeby w ogóle zacząć budować taką relację, trzeba zrobić jeden fundamentalny krok. Trzeba kompletnie zmienić sposób, w jaki patrzymy na dziecko. To znaczy, przestać myśleć o nim jak o jakiejś glinie do ulepienia, a zamiast tego zobaczyć w nim kompetentną, małą osobę, która z samej swojej natury chce z nami współpracować. A te wszystkie tak zwane złe zachowania to nic innego jak próba komunikacji.
No dobrze, to wejdźmy w to głębiej. Agnieszka Stein proponuje, żeby rodzic stał się kimś w rodzaju empatycznego tłumacza, tłumacza dziecięcych zachowań. I żeby zamiast zadawać sobie pytanie, jak go tego oduczyć, zaczął pytać, hmm, co moje dziecko tak naprawdę próbuje mi przez to powiedzieć?
Weźmy na tapet klasyczny, naprawdę trudny przykład. Taki, który wywołuje w rodzicach, cóż, ogromną frustrację.
I tu kluczem jest właśnie ta zmiana perspektywy. Bicie to nie jest atak na nas, to jest rozpaczliwy sygnał, który można by przetłumaczyć jako nie radzę sobie, moje emocje mnie zalewają, nie panuję nad impulsami, pomóż mi się uspokoić. Tu nie chodzi o żadną złośliwość, chodzi o totalne rozregulowanie układu nerwowego.
Dobra, kolejny scenariusz, taki, który potrafi wystawić na próbę cierpliwość chyba każdego rodzica. Mówię o tym uporczywym, męczącym marudzeniu.
I znowu, kiedy przetłumaczymy to zachowanie, okazuje się, że za nim kryje się jakaś konkretna, niezaspokojona potrzeba. Małe dziecko przecież nie powie: mamo, tato, jestem zmęczony i miałem dziś za dużo wrażeń. Nie, zamiast tego marudzi. Taki jest jego język.
Więc skoro dziecko w ten sposób komunikuje nam swoje rozregulowanie, to pojawia się pytanie, jak mu pomóc. I tu wchodzimy na fascynujący grunt neurobiologii. Klucz leży w koncepcji, którą nazywamy koregulacją.
I to jest serio jedna z najważniejszych myśli w całej tej książce. Krzyczenie na dziecko, żeby się uspokoiło, jest biologicznym nonsensem. Dlaczego? Bo mózg małego dziecka, a zwłaszcza ta część odpowiedzialna za samokontrolę, czyli kora przedczołowa, jest po prostu jeszcze niedojrzałe. Dziecko fizycznie nie potrafi samo wyhamować wielkich emocji. Potrzebuje do tego kogoś z zewnątrz.
I tu właśnie wchodzi cały proces koregulacji. To działa trochę jak magia, ale to czysta biologia. Spokój rodzica dosłownie zaraża układ nerwowy dziecka. Nasz spokojny oddech, opanowany głos, to wszystko pomaga jego małemu, przeciążonemu układowi nerwowemu wrócić do równowagi. Stajemy się dla niego taką zewnętrzną busolą. I co jest w tym najpiękniejsze? To, że w ten sposób moderujemy fundamenty jego przyszłej, samodzielnej inteligencji emocjonalnej.
Agnieszka Stein używa tutaj przepięknej metafory. Rodzic staje się bezpiecznym kontenerem na emocje dziecka. Zobaczmy, jaka to zmiana. Rolą rodzica nie jest zatrzymanie płaczu czy zgaszenie złości. Jego rolą jest stworzenie bezpiecznej przestrzeni, w której dziecko może te wszystkie trudne uczucia przeżyć. Po prostu przeżyć, z poczuciem, że ktoś jest obok i to wszystko akceptuje.
No dobrze, emocje rozumiemy, ale zaraz pojawia się pytanie, no a co z dyscypliną? I tutaj Agnieszka Stein jest dość radykalna. Całkowicie odrzuca tradycyjny system, który opiera się na karach i nagrodach.
A dlaczego? Bo jak się okazuje, kary i nagrody to tak naprawdę dwie strony tej samej monety, a tą monetą jest zewnętrzna kontrola. Pomyślmy o tym. Kary uczą głównie tego, jak kombinować, żeby nie dać się złapać. A nagrody i pochwały? One z kolei uczą, że warto coś robić, ale tylko dla czyjejś aprobaty, a nie dlatego, że to jest wewnętrznie ważne czy słuszne. W efekcie obie te metody krok po kroku niszczą coś najcenniejszego – wewnętrzną motywację.
Więc jaka jest alternatywa? Jedno słowo – współpraca. To znaczy, że zamiast szukać winnego, wspólnie szukamy rozwiązań. Zamiast karać, rozmawiamy o tym, jakie potrzeby stoją za tym zachowaniem. W ten sposób budujemy w dziecku prawdziwe poczucie odpowiedzialności. Takie, które wynika z szacunku i zrozumienia, a nie ze strachu przed karą.
Zbliżamy się powoli do końca, więc spróbujmy zebrać w całość te najważniejsze i chyba też najbardziej wzmacniające idee, które płyną z Dziecka z bliska.
A więc tak, po pierwsze, zaufanie. Podstawowe założenie, że dziecko jest kompetentne i z natury chce dobrze. Po drugie, zrozumienie zamiast kontroli. Pamiętajmy, każde zachowanie to jakaś informacja. Po trzecie, praca nad sobą, bo żeby uregulować dziecko, najpierw trzeba uregulować siebie. Spokojny rodzic to spokojne dziecko. Kropka. I wreszcie, po czwarte, relacja. To ona jest rozwiązaniem, to ona jest lekarstwem na większość wychowawczych trudności.
Gdyby trzeba było zapamiętać tylko jedną, jedyną myśl z całej tej filozofii, to myślę, że powinna być właśnie ta. Zaufaj dziecku, bo ono jest kompetentne. I zaufaj sile relacji, którą z nim budujesz.
I na sam koniec zostawię wszystkich z takim jednym pytaniem do przemyślenia. Co by się zmieniło, gdyby zamiast nieustannie próbować naprawić zachowania dziecka, na chwilę się zatrzymać i tak naprawdę posłuchać? Posłuchać, co ono przez to zachowanie próbuje nam powiedzieć. Dziękuję.